Są z nami dyrektor sportowy Śląska Wrocław, pan Adam Matysek, a także nasz nowy zawodnik Mateusz Lewandowski. E, najpierw część oficjalna. Pan dyrektor wręczy Mateuszowi koszulkę Śląska.
Trzymamy jedną stronę. Dobrze, rękę sobie podamy. Wyjdzie troszeczkę.
I nazwiskiem jak jest?
Tak, tak, jest, jest, jest. Panie Krysiu, jesteśmy przygotowani.
Dzięki.
Dobrze, to sobie zachowaj już.
Jeszcze Mateusz, e, prosimy, żebyś też może stanął z, z nazwiskiem.
Okej.
Zachęcamy do zadawania pytań naszym gościom.
Ja może zacznę. Proszę bliżej, może te mikrofony są jeszcze. Chcieliśmy Państwu przedstawić naszego nowego zawodnika, Mateusza Lewandowskiego. E, oczywiście jest to okres wypożyczenia z Pogoni Szczecin. E, I najlepiej jak oddam głos od razu Mateuszowi, bo na pewno ma dużo do powiedzenia.
E, tak, dzień dobry. E, bardzo cieszę, bardzo się cieszę, że trafiłem do, do Wrocławia. E, mam nadzieję, że e, będę mógł pomóc chłopakom w osiągnięciu jak najlepszego wyniku i e, oczywiście na ten moment naszym celem jest pierwsza ósemka i, i, i myślimy tylko o tym.
Prosimy o pytania.
Ja może. Ja do Mateusza. Mateusz, to jest jakieś takie trochę wybawienie dla ciebie, bo wiadomo, że od nowego sezonu będziesz grał w Lechii. Wiadomo, że w związku z tym może w Pogoni mógłbyś przez całą wiosnę boiska nie powąchać. Jak przyjąłeś te informacje i czy gdy pojawiła się taka szansa, to stwierdziłeś, że tak, ty od razu chcesz na sto procent do Śląska?
E, Tak, wydaje mi się, że tak. Czułem, że w Szczecinie może być ciężko z graniem i, i na pewno gdy, gdy pojawiła się taka opcja, tak naprawdę nie zastanawiałem się, tylko poprosiłem mojego menadżera, żeby, żeby dogadał szczegóły i, i tak naprawdę po kilku godzinach już byłem w, w drodze do Wrocławia.
Są jeszcze jakieś pytania?
A to jest tak, to ja pociągnę temat, żeby... A to jest tak, że jak się ma w głowie, że będzie grało się w Lechii od nowego sezonu, to tak yy, nogi się nie odstawi, żeby przypadkiem kontuzji nie doznać, gra się na, na sto procent?
Oczywiście, że tak. Wydaje mi się, że każdy sportowiec Musi myśleć o tym, co się dzieje w danym momencie, bo, bo piłka jest naprawdę w piłce tak szybko się wszystko zmienia, że nie ma co wybiegać do przodu o, nawet o miesiąc. Także wydaje mi się, że, że każdy z nas jest profesjonalistą i każdy skupia się na kolejnym treningu, na kolejnym meczu.
Ja mam pytanie do dyrektora Matyska, trochę mniej związane z samym zawodnikiem, ale jest dużo zawodników do przedłużenia kontraktów. Dyrektor jest w stanie powiedzieć, że to, co zaraz nastąpi, bo zaraz pewnie będzie znowu zmiana prezesa, nie wpłynie jakoś negatywnie na ten proces decyzyjny podpisywania umów, no bo sytuacja nie jest łatwa, a to może ją jeszcze utrudnić.
To ja zadam pytanie, skąd takie informacje, że będzie za chwilę zmiana prezesa?
No, od paru dni tak mówią, że nawet wiadomo, kto by miał nim być, więc
Aha, no to, to w porządku.
myślę, że dyrektor też o tym słyszał.
Jeżeli... To znaczy sytuacja jest na pewno, na pewno nie jest e, tak jak od początku.
No.
No, no tutaj panowie znacie dokładnie struktury działania, czy, czy doskonale znacie od wielu lat e, nasz klub Śląsk Wrocław i, i zdajecie sobie sprawę, że pewne, pewne działania, które, które na dzień dzisiejszy cały czas próbujemy wdrażać, próbujemy tą kadrę uzupełniać, próbujemy e, wszystko zrobić, żeby, żeby osiągnąć e, jak najlepszy wynik sportowy, bo to jest, to jest naszym celem i tutaj e, wszystko to, co się dzieje jakby poza drużyną, poza drużyną to e, ja na to nie mam wpływu. Tutaj są e, pewne decyzje, które, e, zmiany strukturalne i tak dalej, związane czy ze sprzedażą, czy ze zmianami personalnymi, to nie leży w mojej gestii. Tutaj nie chciałbym się na to z-, na ten temat zbyt dużo wypowiadać. Oczywiście e, sytuacja nie jest komfortowa, ale to panowie sobie zdajecie z tego sprawę, że ta sytuacja komfortowa już jest e, od kilku dobrych lat. Nie jest, e, nie jest na pewno e, komfortowo dla mnie, jak nie jest komfortowo dla, e, dla trenera, dla, dla zbudowania mocnej, silnej drużyny, czyli nie ma pewnej kontynuacji, tak? Ja zdajecie sobie sprawę, że w ostatnim czasie nawet nastąpiła duża zmiana, e, zmiana trenerów i to też e, przeszkadza w jakiejś kontynuacji e, pewnego celu. E, każdy trener ma swoją wizję. E, oczywiście do, staramy się dobierać zawodników. E, ten proces tego e, przedłużania kontraktów, nie wiem czy dlaczego jest to jakiś taki e, główny temat. Jest to ważny temat, oczywiście my sobie zdajemy sprawę i nie, nie, ba-, nie bagatelizujemy tego tematu, bo e, pewne rozmowy, które już, e, tylko przypomnę, e, odbywają się od grudnia, także, także to nie jest tak, że nic nie, nie robimy i siedzimy i czekamy, co się wydarzy, bo nawet e, oczywiście musimy zrobić wszystko, żeby mamy swój plan, który, który e, mówi o tym, którzy zawodnicy przedłużą kontrakty. Jest to oczywiście znane e, Państwu. E, Ale oczywiście wiemy, że na pewno kilku zawodników odejdzie z tej drużyny. I to jest normalny proces, bo pewne kontrakty, które się kończą, pewne kontrakty, które się przedłużają automatycznie lub są do dwa tysiące dziewiętnastego roku, także mamy, mamy jeszcze chwilę czasu na to, żeby, żeby te, te sprawy podopinać, ale działamy w tym kierunku, żeby, żeby oczywiście nie padały te pytania co, co tydzień, co dwa, bo, bo, bo uważam, że to jest sprawa też klubu. Oczywiście opinia publiczna interesuje się wszystkimi rzeczami, a panowie dziennikarze również się tym interesują, dlatego, dlatego czynimy ku temu starania, żeby z tej sytuacji jak najszybciej wybrnąć, żeby podpisać kontrakty, z którymi uważamy z zawodnikami, że powinni u nas zostać. Jeżeli będzie taka wola, a na dzień dzisiejszy jest wola kilku zawodników, którzy chcą z nami grać.
Panie dyrektorze, wypożyczenie nowego piłkarza to ma związek z tym, że cały czas Dwali może, może odejść z drużyny? Jak to wygląda?
To znaczy sytuacja jest, myśmy to analizowali dosyć dokładnie, bo, bo nie, już tydzień temu na konferencji prasowej, kiedy, kiedy, kiedy spotykaliśmy się tutaj, to, to czy wcześniejsze nawet, nawet wypowiedzi, staraliśmy się ściągnąć, e, najlepiej by było dwóch zawodników. Ja mówiłem już potem w końcówce o jednym. Nie do końca wszystko można to, to dograć finansowo, bo, bo, bo nie chciałbym znowu wracać do tego tematu, dlaczego, jak i po co, ale mieliśmy y, plan i, i, i Mateusz nam daje, co nam daje Mateusz, jego przyjście? Nam daje e, możliwość pozyc- grania na trzech pozycjach, tak? Czyli, czyli e, lewa obrona, środek e, obrony, jak i ewentualnie ofensywa, e, ofensywna strona, lewa strona. Także jest to dosyć uniwersalny zawodnik i dlatego e, cieszę się, że Mateusz no, w krótkim, szybkim czasie podjął decyzję o tym, żeby do nas przyjść e, i, i, i daje altern- alternatywy trenerowi Urbanowi do, do, do ewentualnego przestawienia e, czy nawet Kokoszki e, do, do, jako drugiego defensywnego pomocnika. Jest to, jest to duża alternatywa dla nas na ten okres do, e, do końca sezonu.
Jeśli nie mają już Państwo pytań, dziękuję Państwu, dziękuję naszym gościom.
Dziękuję. Teraz zostaniesz sobie trochę trzy.